Wraz z początkiem czerwca ruszyło finałowe głosowanie w ogólnopolskim konkursie Drzewo Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wśród szesnastu kandydatów znalazł się puławski dąb szypułkowy, posadzony w dziesiątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Wśród początkowych czterdziestu zgłoszeń z całego kraju konkursowe jury wybrało szesnastu finalistów. Wśród nich znalazło się rosnące od ponad dziewięćdziesięciu lat na skwerze Niepodległości drzewo. Warto dodać, że od dwa tysiące dwunastego roku puławski dąb jest oficjalnie pomnikiem przyrody. Zasady konkursu są bardzo proste. Wygra drzewo, które zdobędzie najwięcej głosów w trwającym na stronie drzewo roku kropka p l głosowaniu internetowym. Zgodnie z regułami konkursu można oddać jeden głos za pośrednictwem jednego adresu e-mail. Głosowanie potrwa do końca czerwca. Zwycięzcę zabawy poznamy więc na początku kolejnego miesiąca. Drzewo z największą liczbą głosów będzie reprezentować Polskę w konkursie europejskim Tree of the Year. Organizatorem inicjatywy Drzewo Roku jest Fundacja Gaja. Konkurs jest organizowany od dwa tysiące jedenastego roku i ma na celu promowanie walorów przyrodniczych, turystycznych oraz kulturowych poszczególnych regionów Polski.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego cztery w Puławach.